Mi też zależy.
No Tomek, jesteśmy.
Jesteśmy, byliśmy i będziemy.
Co tam masz za kotleta jakiegoś dobrego?
A schabowego dostałem butel schabowym i będę jadł. No i dobra, telefon już załatwiony na wtorek na 11.
Tak, już jest godzina 11 potwierdzona.
Wszystko już potwierdzone.
Także Tomek startuje.
Muszę ten tylko wziąć. Wszystko mam ten elegancko. Dobra, ale mnie opierdolił, o Jezu.
Dobrze. Czasami taki OPR, Tomek, jest ważny.
Ale z jednej strony miał rację, bo załatwił to wszystko już. No nie on, jego żona to łatwi, bo ona tam zna i ten. Nie będę nic więcej mówił. I wiesz, dużo większe możliwości ma.
No jasne.
Załatwiła wszystko, a ja nie poszłem.
No to widzisz.
I wiesz.
No ale mamy termin, także lecimy z koksem.
Ale jest wszystko już ten. Dobra, ja sobie później zapiszę to wszystko, gdzie, co i jak.
Ja już zapisałem.
Dobra.
Ja już zapisałem, później ci podyktuję najwyżej.
O, dobra, nie, ja nie chcę, żebyś mówił przy kamerze adresów.
No nie, dlatego ci mówię później.
No, dlatego mówię.
Zapisałem, później ci podyktuję, nie?
Wszystko jest ok. Na wtorek na 11.
Żeby nie było.
Startuję.
A jak się czujesz, Tomek, powiedz teraz?
No teraz ci powiem po tym telefonie już się czuję naprawdę lepiej. Dlatego, że wiem, że to jest 100%.
Mhm.
To jest 100%.
Jednak
To wiem. I dlatego się czuję lepiej. No i przede wszystkim powiedział mi, że ten, żebym się nie przejmował, jego kobieta ten, będzie ogarniać dalej. Mieszkanie to będzie tam gadać. Mówi, a papiery? Bez papieru? Mówi, że załatwi.
tak, państwo niemieckie właśnie tutaj pomaga w tej sytuacji.
Duże możliwości ma. Chodzi o to, że jego kobieta ma duże możliwości.
Dobrze, dobrze właśnie, że
Naprawdę. I fajnie. I dobra. Ale naprawdę to, co mi nawciskał, to nikt mi kurwa przez 15 lat tak nie nawciskał, jak on przez minutę. <laughs> No. <laughs> No przecież załatwił mnie, aż przyjechali po mnie przecież busem.
no. Teraz to ty jesteś bardziej wrażliwy, Tomek, mi się wydaje.
Specjalnie. I fajnie, idę.
Nie jest tak?
To znaczy?
Że jesteś bardziej wrażliwy na ogólnie na wszystko. Że nawet jak się do ciebie mówi, to ty to od razu, wiesz, analizujesz i nie wiesz jak po prostu, jak do tego podejść.
Nie rozumiem.
Nie rozumiesz, co mówię. Mówię, że bardziej jesteś wrażliwy. No ktoś tutaj, wiesz, próbuje tam ciebie do parteru sprowadzić, bo wywaliłeś numer, a ty już myślisz, że on po prostu, wiesz, opiernicz tobie dał.
No i... Nie, to może tak nie jest taki ten, może to wiesz. No inaczej będzie, no wiadomo, że się zmieni, no całkiem mój ten się zmieni, no przecież... Słuchaj, ja jestem cały czas pod wpływem tego, to jest całkiem co innego, a całkiem co innego jest nie być pod wpływem tego, tak?
No na pewno.
Słuchaj, będąc pod wpływem tego, jest mi wszystko obojętne, tak?
Nie ma wątpliwości do tego. No tak.
Nie martwię się, nie przejmuję się, nie ten.
Tak jak mówiłeś wcześniej.
Nie będąc pod wpływem tego, jest znowu co innego. Szybciej się kurwa, szybciej łapię z doła, szybciej myślę co innego, szybciej to, rozumiesz, o co chodzi.
No raczej.
Dlatego wiesz, zmienia się wszystko, tak jak ci mówiłem ostatnio. Dochodzą mnie momenty, gdzie wiesz, wstyd mnie ogarnia, wstydzę się, to wiesz, takie rzeczy. I wiesz, to tak jest.
No ale Tomek, ja uważam, że będzie lepiej.
No, gorzej na pewno już nie będzie. Tylko lepiej.
No to na pewno. O czym teraz myślisz, Tomek?
O czym myślę? Myślę o tym, że jak tam pójdę, czy będzie możliwość, żeby porozmawiać, żeby po prostu uniknąć straty tej nogi. Wiesz? O co chodzi? Żeby po prostu uniknąć straty tej nogi. Bo jak na razie jedyna droga, jaka jest, będąc na terapii i uniknąć straty nogi, to bym musiał prywatnie wziąć lekarza. Mieć prywatnie lekarza, który on by w czasie okresu mojej terapii i leczenia, on by w tym czasie podjął się leczenia mojej nogi. Wiesz?
No ja wiem. Ja wiem też ile...
Ale nic nie zrobię z tego, bo nie stać mnie.
No tu jest problem właśnie, bo to leczenie to jest długotrwałe i strasznie drogie.
Ale nie stać. Tak ci powiem. Dlatego będę... Ale tak mi powiedział, żebym się nie martwił nawet i jak ten. Oni nawet jeszcze szybciej zareagują. Z pomocą mi załatwienia wszystkich formalności. Nawet jakbym się pozbył jej.
Ale to i tak mnie nie uszczęśliwia z myślą tą, że się pozbędę kawałek swojego ciała. Bardzo ważny. No ale co, nic nie zrobię, będzie dobrze. Będzie dobrze, lepiej i najlepiej. Jeszcze będę nartami jeździć.
Mówisz, że takie plany?
A ja. Nie, tak sobie żartuję. Ale fajnie, już jest ten i dobra. Okej. No i co? Pomału się dzień kończy, jak co dzień, nie? Wczoraj mi szybko poleciał dzień, nie? 10 rano. Nie wiedziałem kiedy, patrzę, już 16, nie? No nie wierzę, nie? A dzisiaj przysnęłem. Pół do dziesiątej się obudziłem. Jak nigdy. Patryk mnie obudził. Gdzie ja? Nie pamiętam, kiedy ja spałem tak... Nie, przepraszam, w niedzielę też spałem. Długo. Ale w niedzielę spałem długo, bo 2 dni nie spałem. Poszłem w niedzielę o 7 rano spać. I o 11 wstałem.
I o której? O 11 wstałeś?
Mhm.
A wczoraj o której poszedłeś spać?
Wczoraj?
Wczoraj, no.
12?
O 12 i całą noc spałeś i nie budziłeś się?
Była 12. Nie, wstałem rano.
Wstałeś.
Nie, wstałem rano, poszłem do toalety. Poszłem do toalety, poszłem pobrać lekarstwa. No i wróciłem i się położyłem tak. Bo wiesz, bo 10 euro miałem na 10, bo z Patrykiem zawsze tak robimy. No to wiesz, stwierdziłem, że sobie poleżę do tej 10, zanim ten przyjedzie, po co mi ten. No i przysnęło mi się, Patryk mnie budzi. Mówię, ty co? Mówi, pół do dziesiątej. Ja mówię, no co? A spałem tu pod bankiem, bo zaczęło padać delikatnie. A wiesz, tak się zanosiło na konkretny deszcz i wiatr, że mówię, zmoczy mnie. No i co, przeniosłem się i co, padało tak, że mogłem tam spać.
To jak ja przyjechałem w sumie, to ty niedawno wstałeś, nie?
<laughs> No, tak, tak. No ile to trwało, no?
No ja byłem gdzieś
Przed tobą już ci mówię. Obudził mnie Patryk, zeszedł na dół, kupił materiał. Zeszliśmy na dół, walłem, no i wychodziłem dopiero. Może 15 minut na nogach byłem dopiero.
i do mnie dzwoniłeś od razu.
No jak wychodziłem, to dzwoniłem, bo na dole zasięgu nie było. I dzwoniłem się dowiedzieć.
No, a ja już byłem koło ciebie.
A ty już byłeś koło mnie. Byłeś szybki Bill. <laughs> No, wczoraj byłem lolków se naznajdowałem dosyć dużo, wiesz. I sobie tak siedziałem i paliłem te lolki.
Powiem ci, że zacząłem popalać te lolki. No i całkiem inaczej, lepiej mi trochę się czuję, wiesz? Lepiej się zaczynam czuć dlatego, że
Ale mówisz psychicznie lepiej czy fizycznie?
tak, w ogóle.
Psychicznie i fizycznie, tak?
No, przychodzi już, wiesz, przychodzi wieczór, tak od 18 godziny, nie? Przychodzi już 18 i zaczynamy pomału, wiesz, nachodzą mnie te myśli takie, wiesz, taki, to wszystko, wiesz, o co chodzi?
No ale tutaj ludzie normalnie na ulicy chyba palą, co? Te lolki.
Tak.
Bo ja szedłem tutaj z parkingu, to szedł taki młody chłopak i taki aromat za nim jakiś się...
Tak, normalnie, tak. Tak. Tak, dokładnie. I no to mnie takie, wiesz, lekkie załamania, lekkie to, wiesz, takie. No i sobie, wiesz, zapalę jednego, drugiego.
I lepiej.
Co?
I lepiej wtedy.
No inaczej się czuję, nie? Nie doskwiera mnie aż tak ten cały ten problem, nie? I przede wszystkim lepiej mi się idzie spać i mam apetyt, żeby jeść, bo tak to uwierz mi, że jestem w stanie w ogóle nie jeść, nie? Przez 2-3 dni. Nie?
Mhm.
Nie czuję tego głodu, nie czuję tego. A zawsze wieczorem jak zapalę, coś już leżę, to ostatnie, co mam pety lolków, spalam, jednego zostawiam, jem, wszystko zjem, palę ostatniego peta i idę spać. Bywa tak, że się budzę, gdzie jest pół kordły wypalonej, bo z papierosem zasnęłem.
No to, na to musisz uważać, Tomek.
Tak.
Tomek, ostatnio mi opowiadałeś, jak byłeś w Słubicach, jak tam, nie wiem, do jakiegoś kiosku.
A, to nie będę opowiadał, bo to wiesz jak to jest. To nie, nie, nie.
Nie chcesz o tym mówić, okej?
Słuchaj, to jest przestępstwo.
No, dobra, ja tutaj zapytałem ciebie, czy tu może tutaj widzom opowiesz o tym, ale nie będziemy o tym mówić, tak?
No poszłem z kolegą w nocy, żeśmy siedzieli pod sklepem nocnym, co tu zrobić? Palić się chciało, nie było co zapalić. A papierosy na sztuki były. No i wysępiłem euro, no euro, bo Niemiec był. No i co, euro mi dał, ale my w Polsce, tak?
A w kantorze eura nie chciała zwekslować. Jak było całe, to tak, a na przykład 20, 50 centówki nie. No ale tam normalnie brał. No i mówię do niego, idź, weź dwa papierosy. No i on weszedł, otworzył drzwi, no i stoi w tych drzwiach. A ja kawałek dalej siedziałem, mówię, co on robi? Łomny czy co? No i po chwili patrzę, co on robi. A wiesz, a jak chodziłeś po skódkach tako do sklepu, otwierałeś, to była lada tu i że jak na wyciągnięcie ręki alkohol mogłeś ściągać, nie? A prosto była lada i on siedział. No i teraz słuchaj, on weszedł i zobaczył, że sklepowy śpi.
No.
No i zaczął alkohol ściągać i mnie woła. Podeszłem, wzięli mi 5 butelek wódki takiej dobrej, wyszli. No i on do mnie mówi tak, słuchaj, ja wchodzę, idę na zaplecze, kartony z papierosami biorę. <laughs> Ja mówię, co ty pierdolisz? Mówię, ty jesteś łomny? Mówi tak, mówi, stój tutaj w drzwiach, mówi, tylko trzymaj drzwi. No i teraz słuchaj numer. On wchodzi do sklepu, ja za nim stoję na schodkach, trzymam drzwi. No i on tak, sklepowy śpi. Weszedł za ladę na prost sklepowego. No i tak, weszedł za ladę, zamiast iść prosto do kantorka, to on tak, i patrzy na sklepowego, nie? Ja patrzę na niego, pierwszy raz w życiu takie coś widziałem. Oczy mu wychodzą.
Komu oczy wychodzą?
No temu mojemu koledze. Z czaszki normalnie mu oczy wychodzą na wierzch. Czaisz to?
Ale co, ze zdziwienia czy co?
Stary, nie wiem, co się stało. No, mówię, co on odpierdala? Mówię, a mu oczy wychodzą. I takie coś. Mówię, co on odpierdala? A on idzie do sklepowego, a sklepowy śpi.
Mhm.
Pod ladą, przy sklepowym, pliki pieniędzy były.
Już wiem, o co chodzi. No właśnie.
Po 6 koł, po 6 tysięcy. Na jednego wychodziło 12 tysięcy, 24 tysiące. I teraz tak, wziął jeden plik, woła mnie. Podeszłem koło lady, dał mi, wsadziłem w gacie. Wziął drugi plik, dał mi, wsadziłem w kieszeń i odchodzę do wyjścia, żeby trzymać schody, te drzwi. I on wziął jeden plik, wziął drugi i już szedł i już wychodził z lady. I sklepowy się obudził. A on na środku sklepu był, sklepowy się obudził. I do niego. A ja zobaczyłem, to wyskoczyłem ze schodków i tak jakby mnie nie było. No i teraz takie coś. On wybiega, leci, po sekundzie wylatuje sklepowy i do mnie. Pilnuj, zaraz będę. <laughs> Do mnie.
Pilnuj, zaraz będę.
Wziął ciebie za przypadkowego człowieka po prostu.
I za nim, słuchaj, za nim dzida. <laughs> A ja stoję, mówię, przecież to co ja głupi, gdzie ja będę pilnował, jak ja mam pieniądze? Zostawiłem to i poszedłem też w długą. No i w taki sposób po 12 tysięcy zarobiliśmy. No ale co z tego? Nie wiedziałem, co zrobić ze strachu. Poszłem do kasy, do tego, zwekslowałem je na euro. Całe 12 tysięcy, nie? Zwekslowałem na euro, poszłem do Frankfurtu i 12 tysięcy wrzuciłem w maszynę. W automat. Nie?
Żartujesz.
No.
Naraz?
Tak. Całe 12 koła wrzuciłem w automat.
I po pieniądzach?
Nie. Ustawiłem stawkę, 3 razy zakręciłem. No i coś tam dała, grosze i z powrotem wszystko wypłaciłem. Wszystko. Gdzieś może, żebym cię nie skłamał, 10 euro straciłem, ale wszystko wypłaciłem. Wypłaciłem wszystko, no i poszłem z powrotem na Polskę. Poszłem do tego, z powrotem do, jak to się nazywa, do kantoru, wymieniłem na polskie, bo mówię, jak w razie coś, no to mam potwierdzenie, że byłem w kasynie, wygrałem i ten, rozumiesz?
Do kantora?
Na Spancyku. No i wziąłem taksówkę, pojechałem do Gorzowa do brata. No i zajechaliśmy do Gorzowa i tam pod Niszami ten sklep nocny, co jest. Mówię, weź tu podjedź, ja wezmę butelkę wódki, papierosy. No i taksówkarz podjechał, ja wyskoczyłem szybko, a zanim pojechałem, to za 3000 wziąłem sobie towaru, kryształu tego, co biorę zawsze, ja brałem, nie? Za 3 koła. No i prawie 5 miałem jeszcze w kieszeni. No i wskoczyłem do sklepu tego nocnego, mówię, paczkę papierosów i butelkę wódki. No i kieszenie, mówię, gdzie ja mam port? Gdzie ja mam pieniądze? Kurwa, mówię, zostały w samochodzie. Wyskakuję, patrzę, już taksówki nie ma.
I co, pojechał z tymi twoimi pięcioma?
Pieniądze za 3000 narkotyki, które kupiłem, buty nowe, wszystko. Taksówkarz zapierdolił i uciekł. Zostałem bez niczego. Godzina 6 rano. Bez niczego, pusty, w Gorzowie.
No to ładnie się załatwiłeś. To ładnie.
Dzięki Bogu zadzwoniłem do tej swojej dealerki do Słubic. No. Dzięki Bogu, że zostawiłem tyle pieniędzy u niej, bo brałem materiał. Mówi do mnie, Tomek, weź taksówkę, ja zapłacę. Ile? 120 zł. Dobra, weź taksówkę, ja zapłacę. No i dzięki temu wróciłem do Słubic. Tak się nacieszyłem pieniędzmi.
Tomek, a ile miałeś najwięcej gotówy przy sobie w życiu?
Mniej więcej? Ile miałem?
Tak, tak.
Miałem. Bardzo dużo.
Możesz powiedzieć ile?
Bardzo dużo. Nie powiem ci ile, ale miałem bardzo dużo. Powiem ci tak, Romek. Naprawdę, ci powiem i to mówię każdemu. Po pierwsze, W czasie tym, co miałem pieniądze, dobre pieniądze, w tym czasie byłem za młody, za głupi i niemyślący. Jakbym myślał, to bym żył jak pan. A to wszystko się zebrało w takim czasie i w takiej okoliczności, gdzie za szybko miałem dopływ dużej gotówki, ale jeszcze do tej gotówki, można powiedzieć, nie dorosłem
No i też wcześniej mówiłem, że jakoś tam ciebie pieniądze się nie trzymały, że lubiłeś wydawać.
i byłem za głupi. Rozumiesz? I rozrzucałem pieniądze tak o. Wiesz, o co chodzi.
No powiedz mi, a jakbyś teraz miał taką gotówkę?
Te pieniądze, co miałem wtedy, jakbym miał teraz, w tym momencie, nie będąc uzależnionym, ani ten, to do końca życia leżę sobie w fotelu i obsługa mnie obsługuje i żyję sobie w domu.
Czyli jakbyś miał tą kasę, co mówisz teraz, to mógłbyś sobie żyć do końca życia z tych pieniędzy, tak?
Tak. Dokładnie. Naprawdę bardzo duże, potężne pieniądze.
A na czym to można było zarobić takie pieniądze, Tomek?
Słuchaj, powiem, nie będę mówił przy kamerach.
Mhm.
Pokutowałem za to, bo bardzo długo siedziałem za to.
Okej. To już nie będę dopytywał, bo myślałem, że to jakiś legalny biznes był.
Ale powiem ci taką rzecz. Ten okres czasu, który za to przesiedziałem, powiem ci, nie żałuję. Dlatego, że był warty tego zarobku, co zarobiłem, ale tak jak mówię, byłem za młody i za głupi. Rozumiesz?
Rozumiem, czyli pieniądze po prostu przez palce ci przechodziły i
No tak, bo mogłem je bardzo dobrze zainwestować.
no chociażby kupić, nie wiem, jakąś ziemię, jakiś dom.
Mogłem je dobrze zainwestować, wiesz, o co chodzi?
Byłoby na dom?
Na co?
Na dom?
Na dwa? Na ludzie. No. Naprawdę to były kolosalne pieniądze miałem. Tylko to jak ci mówię, Romek. Byłem za głupi i bardzo szastałem pieniędzmi. Wiesz jak to? Popisówka, pokazówka, że ty masz, wiesz, o co chodzi? A co mi 100 zł tam?
Głupoty, po prostu głupoty.
Masz, mówię, co mi tam 100 zł?
I poszło. Tomek,
Wszystko.
dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję również. Pozdrawiam jeszcze raz Was, widzowie. Dziękuję za oglądanie.
Tutaj jesteśmy, Tomek, tutaj, o tutaj.
Pozdrawiam za oglądanie. Oglądajcie mnie. Pomału zaczyna się wszystko. No nie powiem, bardzo ciężko mi to idzie, ale jakoś pomału zaczynam. Próbuję, bynajmniej żeby to jakoś było dobrze, żeby nie być załamanym ani tym. Pomału, pomału. Najbardziej co mnie potrzeba, to liczę na wasze wsparcie. To mi najbardziej będzie potrzebne.
I z góry dziękujemy.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Cześć, Tomek.